Czy Boże Narodzenie jest po prostu chrześcijańską wersją narodzin Mitry, pogańskiego boga słońca? Po kolei, ho, ho, ho. Przede wszystkim w tym kontekście pogański bóg słońca to raczej Sol Invictus, niekoniecznie tożsamy z Mitrą. Poza tym Mitra jest niekoniecznie tożsamy z rzymskim Mitrą, czyli Mitrasem będącym luźną fantazją na temat irańskiego Mitry. Kim był irański Mitra? O, Bóg wielu ludów irańskich, a także znany Hindusom. Bóg, który jest opiekunem stad, jest opiekunem przysiąg, jest kojarzony zdecydowanie z symboliką solarną, co jest dla nas bardzo ważne. Ale wszedł także w skład religii zoroastriańskiej, w której głównym pozytywnym bóstwem jest Ahura Mazda. Wszystkie te irańskie czy hinduskie przedstawienia Mitry są jednak kompletnie odrębne, inne niż rzymskie. Rzymianie zapożyczyli samą ideę, ale resztę sobie po prostu wymyślili i ich kult bardziej przypomina coś, co wygląda jak popularna wiedza na temat lóż masońskich. To jest kult ekskluzywny, do którego trzeba być zaproszonym i wtajemniczonym przez siedem poziomów, jak nam się wydaje. Wydaje się, bo nie zostawili po sobie żadnych własnych zapisków. To, co kojarzymy, to dzięki temu, co znajdujemy w czymś, co się nazywa Mitreum. Takie miejsce kultu, które bywa znajdowane na terytorium całego Cesarstwa Rzymskiego, z tym, że raczej w zachodniej części, bo we wschodniej im bliżej tego oryginalnego e, Mitry, tym mniej rzymskich mitreów. Ciekawe, prawda? W tych mitrach znajdujemy bardzo tajemniczą scenę tauroktonii, składania ofiary z byka, której towarzyszy, och, cała masa symboliki, między innymi zodiakalna, ale towarzyszy także słońce. Bóg Słońca? Trudno powiedzieć, zwłaszcza trudno skojarzyć Mitrę jako tożsamego Bogu Słońca, ponieważ te dwie postacie bywają przedstawiane razem, kiedy sobie siedzą i popijają winko. Przy czym w rzymskiej narracji, zarówno literackiej, jak i ikonograficznej, słońce jest udostojnieniem treści, którą się przesyła. Dlatego spotykamy postać, która wygląda jak Bóg Słońce, dokładnie jak Sol Invictus, także w synagogach i w miejscach ważnych dla chrześcijan, więc nie chodzi zawsze o Boga Słońca, chodzi o udostojnienie, rodzaj aureoli, którą się roztacza nad przekazywaną treścią. Być może coś takiego właśnie to towarzyszy Mitrze. I trudno Mitrę kojarzyć z Sol Invictus w prostym sensie, ponieważ Sol Invictus to Bóg, którego kult wprowadzał Aurelian, żeby zjednoczyć Rzymian, więc miał być powszechny, a Mitra to jest zaprzeczenie powszechności. Zatem Boże Narodzenie to nie narodziny Mitry. Boże Narodzenie to Boże Narodzenie. Na razie tyle. Jeżeli Państwo chcą więcej, proszę dać sygnał, a w tym odcinku pozostaje mi Państwu podziękować za uwagę i życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia.